Niecałe półtora miliona złotych będzie kosztowała rozbudowa Centrum Małego Dziecka i Rodziny w Sępólnie Krajeńskim. W Urzędzie Miejskim rozstrzygnięto właśnie przetarg na to zadanie. Mało tego, podpisana została już także umowa z wykonawcą, co oznacza, że inwestycja będzie gotowa najpóźniej do maja przyszłego roku.
Tak, gmina rozstrzygnęła przetarg na rozbudowę naszego żłobka. Wygrała firma Insztech z Sępólna Krajeńskiego za kwotę milion, niecałe czterysta tysięcy złotych. Rozbudowa żłobka będzie polegała na dobudowaniu jednego skrzydła, w którym znajdzie się pomieszczenie wychowawcze, pomieszczenie dla logopedy, sanitariaty, pomieszczenie techniczne. To wszystko będzie też wybudowane w takiej skarpie, bo żłobek jest na, wybudowany na skarpie, więc technicznie dosyć trudne zadania, ale myślę, że firma sobie z tym poradzi. Termin wykonania jest do przyszłego roku, do miesiąca maja.
Panie burmistrzu, był dwa mniej więcej miesiące, może trzy miesiące temu w Sępólnie Krajeńskim wojewoda kujawsko-pomorski. Okazało się wtedy, że prosiliście pana wojewodę o to, żeby postarał się o zwiększenie dofinansowania na właśnie na tą rozbudowę. Jak rozumiem, to się udało.
Tak, tutaj się udało, jesteśmy zadowoleni. Środki finansowe, które mamy pozyskane na tą inwestycję, są wystarczające, w związku z czym no, inwestycja powinna sprawnie być przeprowadzona i rozliczona.